Jak podążać za głosem swojego serca? Sformułowanie żyj w zgodzie ze swoim sercem stało się no, tak naprawdę takim sloganem, nawet bym powiedziała, używanym w wszystkich bajkach, piosenkach, filmach i tak dalej. Ale co to właściwie znaczy i jak zacząć żyć w zgodzie tak naprawdę z pragnieniem Twojego właśnie serca? <coughs> Przepraszam. I co może nas spotkać na tej drodze? Zapraszam do oglądania.
Om Shanti Shanti Shanti.
Steve Jobs kiedyś dawno, dawno temu powiedział, że Twój czas jest ograniczony, więc nie marnuj go żyjąc cudzym życiem. Nie daj się złapać w taki dogmat życia będącego wynikiem tego, co myślą inni ludzie. Nie pozwól, aby chaos opinii tych osób zagłuszał Twój wewnętrzny głos. A co najważniejsze, miej odwagę podążać za swoim własnym sercem i swoją intuicją. Jeżeli pragniesz pełni i szczęścia w swoim życiu, trzeba się nauczyć podszeptów własnej intuicji. Szczęścia, satysfakcji, takiej pełni życia nie kupisz na żadnym targu. Nie zdobędziesz na żadnym kursie, nie, nie zdobędziesz to poprzez relacje z ludźmi. Odnajdziesz ten skarb w sobie. O tym mówi bardzo często karta tarotowa Koła Fortuny. Poprzez wypełnienie swojego życia, swojej ścieżki takimi rzeczywistymi marzeniami, Twoje serce zacznie inaczej po prostu tykać. Każdy w życiu ma przebłyski tego, jakiego życia pragnie. I to nas uszczęśliwi, będzie nas to rozwijało, pozwoli na wykorzystanie naszych talentów dla Was samych, ale też i dla innych osób, które żyją wokół Was. Tak naprawdę czujemy, jakimi ludźmi się chcemy otaczać. Jakby wiemy o naszych marzeniach, o naszych celach, pasjach, ale czasami daleko, daleko nam w życiu realnym do pewnych rzeczy, żeby to po prostu osiągnąć i zerwać. Kiedy podążasz za głosem serca, tak naprawdę, uwierzcie mi, inwestujecie w przyszłość, w waszą przyszłość rzeczywistą. Im więcej tutaj się jakby zaufasz sobie, intuicji, sercu, tym szybciej te upragnione Twoje życie stanie się Twoją rzeczywistością.
Ale tu zanim zaczniesz podążać za głosem serca, no czeka cię troszeczkę niespodzianek po drodze. To nie jest takie łatwe. Początek drogi będzie łatwy i przyjemny na pewno, bo kiedy wejdziesz na drogę swojego serca, poczujesz się tak naprawdę jak w baśni. Nagle wszystko stanie się fajne, będzie pasowało do siebie, będą pojawiać się odpowiednie okazje też i odpowiedni ludzie. Jednak nie zawsze będzie tak różowo. Cóż, bo w momencie, kiedy przechodzimy na drogę rozwoju, wraz z czasem pojawiają się różne przeciwności, które mają utwierdzić Cię w tym, że jesteś, jesteś zdeterminowany na tej Twojej drodze, ale będą przeszkadza, przeszkadza, przeska, przeszkadzacze, tak zwane. Będą weryfikować Twoje w tej chwili bieżące potrzeby. Więc na tej drodze trzeba zaufać sobie, zaufać życiu i iść po prostu dalej. Przeszkadzaczy będzie wielu, będą pojawiać się nawet w Twoich myślach, w Twojej podświadomości, świadomości i będą to jeszcze ludzie, którzy będą Ci narzucać swoje, swoje blokady i swoje, swoje myśli. Możesz się też zagubić. Jakby nie było, wyruszać w podróż swojego, swojego nowego życia. Możesz się pogubić, możesz odczuwać chwilę takiego zwątpienia w drodze do samego siebie. W danej sytuacji, zgubić czasem nawet własny cel tej drogi. Możesz pogubić się z własnymi pragnieniami i odczuciami. Może dopaść empatia, empatia, apatia, różne rzeczy mogą tutaj się pojawić. Tylko dystans, dystans. Pozwól sobie na odpoczynek, zadbaj ponownie o siebie, troszeczkę poprzebywaj na łonie natury, troszeczkę medytuj, może poćwicz jogę, może po prostu jakąś, jeżeli lubisz jakieś sporty, no to może właśnie tutaj pouprawiać trochę właśnie sztuk jakiejś walki, sportów. Tak, żeby odciążyć chwilę, dać dla Twojej prawej półkuli tą możliwość, żeby z powrotem weszła na ten odpowiedni tryb, tak, pracy. To też bywa bardzo pomocne. W momencie, kiedy wejdziesz na tą swoją ścieżkę, może się też okazać, że na tej ścieżce jesteś zupełnie sam. Będą chwile, kiedy, kiedy dopadnie Cię taka pustka. Zobaczysz, że ludzie zaczynają czasami też odczu-, może czuć Ciebie jako osobę dziwną, taką indywidualistę, mogą odskakiwać od Ciebie, ale pamiętaj, że zyskujesz na tej drodze coś ważnego i najcenniejszego dla siebie.
Więc tutaj zweryfikuj to, co w tej chwili odczuwasz, wzmacniaj i rozwijaj przede wszystkim siebie, bo to jest droga Twoja, nikt za Ciebie życia nie przeżyje. I tutaj Twoje najwyższe oczekiwania mogą być też poddane jakimś zwątpieniom, jakiejś próbie. Chwilę takiego zwątpienia, takiej ekstazy, empatii, apatii, rozpaczy. Zanim dojdziesz do jakiegoś pierwszego celu, może się to wszystko pojawić. Ale jest to droga do życia w zgodzie z sobą, ze swoją rzeczywistością wokół, którą tworzysz. No i tak naprawdę ta wibracja, która się pojawia, bardzo ładnie będzie <clears throat> rezonować z Twoim sercem. I to będzie pierwsza nagroda, którą otrzymasz w tej podróży. <clears throat> Co jest jeszcze bar- bardzo ważne w tym wszystkim? Jak zbliżyć się do takich podszeptów własnej intuicji? Pierwsza rzecz to jest dowiedz się, czy dla Ciebie jest tak naprawdę miłość. Może to jest proste, może trudne, ale musimy tutaj popatrzeć na jedno. Mamy jednak różne oczekiwania względem miłości i relacji. Każdy poszukuje czegoś innego. Poszukaj tego, co kochasz. No, zacznij od zainteresowań, różnych czynności, miejsc, ludzi. Tutaj po prostu ta energia miłości musi Ciebie wypełniać. Miłość jest bezinteresowna i nieskończona. Jest taka miłość, która nie ma granic. Mieszka w Tobie i czeka właśnie na to odkrycie. Sprawdź, jakie rany z przeszłości blokują Cię przed jej odkryciem. Po prostu. Tutaj, aby zaakceptować siebie na tej drodze, potrzebujesz siebie poznać i tutaj po prostu przyjąć Ciebie z całym ekwipunkiem, całym bagażem, ze swoim złością, ze swoją porażkami, ze swoimi sukcesami, z darami, z marzeniami, z problemami, z wszystkimi rzeczami. Wtedy nic nie będzie Cię zagłuszać Twojej własnej rzeczywistości. Obserwuj swoje ciało, obserwuj swoje emocje i tak naprawdę pozwól, żeby te myśli w Twojej głowie płynęły. Tutaj mm, możesz posiedzieć ze swoim najlepszym przyjacielem, trochę dać y, jakby takiej uważności, akceptacji. Bądź bardziej obserwatorem siebie i wszelkich zmian w tobie, e, niż takim człowiekiem, który będzie się blokował. Pozwól o, na to, żeby iść tam, gdzie, gdzie czujesz pozytywną energię i emocje.
Wsłuchaj się tak naprawdę w swoje potrzeby i o te potrzeby dbaj. To jest pierwsza taka i najważniejsza. I kolejną rzeczą to jest zadbaj o, o czas dla siebie. Po prostu organizuj sobie randki z samym sobą. Możesz wtedy robić wszystko to, co sprawia Ci przyjemność. Zabieraj się na spacery, zabieraj się na rower, po prostu prowadź sobie dziennik, rozmawiaj z samym sobą, ze swoim przyjacielem, bo tylko ludzie inteligentni, którzy się rozwijają, rozmawiają sami z sobą. Notuj swoje myśli, notuj swoje odczucia, swoje pragnienia. Bardzo szybko przekonasz się, że pisanie poprawia naprawdę relacje z samym sobą i tego Ci życzę. W następnym odcinku tego samego tematu sobie zobaczymy listę pragnień. Ja w tej chwili dziękuję, bo kończy mi się czas. Za chwileczkę drugi odcinek. Witam serdecznie w drugiej części, jeśli chodzi o drogę Twojego serca. Tutaj zrób listę swoich pragnień. Zrób to bez zastanowienia i ocenia, oceniania tego. Po prostu wpisz na więcej pomysłów. Chciałbym to, chciałbym to, wszystko, co Ci przychodzi tak naprawdę do głowy. Przypomnij sobie też, o czym marzyłeś w dzieciństwie, co sprawiało Ci przyjemność, co sprawiało radość. Te wszystkie pomysły będą inspiracją do wprowadzenia pozytywnych zmian w Twoim życiu i tak naprawdę otwierania się na nowe możliwości. Pośród wszystkich pomysłów odkryjesz też na pewno w tym momencie pragnienia Twojego serca. Zacznij podejmować też decyzje z poziomu serca, więcej zaufania do poziomu e, tych myśli e, z serca i poziomu Twojej intuicji. Nasza kultura wymaga od nas decyzji na poziomie rozumu, jednak to serce ma dużą, dużo, dużo, dużo większą moc. Zamiast tutaj przymuszać się do czegoś, wykonywać zadania, bo tego oczekują od nas inni, zacznij słuchać po prostu siebie. Patrz na reakcję Twego ciała. Pojawiają się wtedy różne emocje, różne pomysły. To, co wywołuje w Tobie radość, spokój, to właśnie jest właśnie tą odpowiednią decyzją, odpowiednią drogą. Pamiętaj, że często przy podejmowaniu właściwych decyzji powstrzymuje czasami nas strach. No i kiedy zauważysz w sobie objaw lęku, strachu, jakiejś blokady, zacznij w tym momencie z sobą rozmawiać. Zapytaj siebie o obawy, podziękuj głosowi za troskę. Tutaj lęk chce Cię chronić przed czymś, co jest takie dla Ciebie nieznane, więc się tutaj automatycznie pokazuje two, taka jakby tarcza Twoja, pierwotna ochronna tarcza.
I przemawiaj wtedy do siebie jak do dziecka, zapewniając go o tym, że to jest dla ciebie bezpieczne, jest to radosne i zakończy się dużym szczęściem. E, Tutaj ważne, żeby prowadzić ten dialog ze swoim wewnętrznym dzieckiem. Być może dawno nie uruchamiałeś tego dialogu, więc trzeba się go po prostu z powrotem nauczyć. Są do tego pewne medytacje, też można przez te medytacje tutaj porozmawiać, spotkać się ponownie z swoim wewnętrznym dzieckiem. Słuchaj swego serca, słuchaj swego serca, słuchaj swojej intuicji, bo to tak naprawdę to nasze wewnętrzne, wewnętrzna, ta nasza, ten, nie wiem nawet jak to powiedzieć Wam, nigdy nie zaprowadzi nas to w jakiś ciemny las. Potrzebujesz do, na pewno do tego chwili dla siebie, takiej przestrzeni wolnej od jakichś różnych rozpraszaczy, żeby to zrozumieć. Najlepiej usiąść sobie wygodnie, zapytać siebie, co czujesz, co się dzieje w tej chwili w tobie, dlaczego są te obawy. Obserwuj ciało, obserwuj swoją reakcję. Zauważ bez oceny, jako taki obserwator, wszelkie, wszelkie niuanse na ciele, czy powstaje dreszcz, gęsia skórka, wszystko obserwuj. Następnie poszukaj na, na głos słowa odpowiadającego pierwszej sentencji, którą w sobie poczułeś. Obserwuj, jak to słowo i dana reakcja w ciele oddziałują na ciebie. Zobacz, czy na, nazwanie po imieniu tej emocji spowoduje inne odczucia na twoim ciele. A teraz zapytaj siebie, co spowodowało to uczucie, co się dzieje, co się dzieje w moim życiu, co odczuwasz akurat w tym momencie. Bądź cały czas w ciszy i obserwuj, tylko obserwuj obiektywnie. Odpowiedź nie musi przyjść od razu, może przyjść za jakąś chwilę albo w następnej sesji. To nie musi się dziać na, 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 na tą, o, tak, na pstryknięcie palca, ale ca-, za każdym razem po prostu wpatruj się w siebie. W końcu w pewnym momencie przyjdzie, przyjdzie ta, ta wiadomość z ciała, z duszy, z serca. W ten sposób pracuj z każdą reakcją po kolei. Każda jedna reakcja potrzebuje Twojego zainteresowania. Wracaj do tego zadania tak często, jak potrzebu-, jak, jak potrzebujesz, tak? To jest tak naprawdę mapa do Twojego serca, więc im więcej takich ćwiczeń, tym lepiej. Słuchaj głosu serca, to um, Wcielaj to w życie. To jest bardzo ciężka praca nad swoimi emocjami, nad swoimi pragnieniami, ale właśnie nad wszystkimi lękami i obawami. I ta zabawa i te, te wyzwanie to jest takie tak naprawdę tak jakby jak szablon później, będzie naszą drugą skórą. Będziesz coraz bardziej sobie ufał i swojemu sercu. A nagroda na pewno się przytrafi w pewnym momencie. Poczujesz pełnię życia, pełnię szczęścia, spełnienie, wszystko przyjdzie, ale małymi kroczkami, małymi kroczkami. To wymaga naprawdę pracy, dlatego że no zobaczcie, od momentu, kiedy skończyliśmy szkoły, szkoły zaczęto już nam wpierać wszystko, żeby logicznie, logicznie. Prawa półkula mózgu została całkowicie odcięta. No chyba że artyści tutaj, malarze, piosenkarze, poeci tutaj jeszcze dbają o to. Natomiast my, zwykli ludzie, szaraki, jesteśmy nauczeni tylko działania w pewnym, w pewnym społeczeństwie, które nas zmusza do pewnych rzeczy i to się dzieje wbrew naszej woli. Robimy to dlatego, że tak robią wszyscy, robimy to, ponieważ no po prostu muszę, tak, muszę, bo muszę, muszę to, muszę tamto. Szukamy jakiejś akceptacji poza nami, a robi się wielki chaos w samych nas. Więc zapraszam Was do takiej pracy nad sobą. Dziękuję bardzo za spotkanie. Wróżka Aiszka. Pozdrawiam. Pa, pa.
Om Shanti Shanti Shanti.